W Krakowie Najwyższy Trybunał Narodowy sądzi morderców z Oświęcimia. Na ławach oskarżonych zasiadło czterdziestu es esowców i zwykłych kryminalistów niemieckich. Arthur Liebehenschel, komendant K Z Auschwitz. Maria Mandel, morderczyni z K Z Birkenau. Każde nazwisko oznacza mękę i śmierć wielu tysięcy niewinnych. Nie wiedzą o niczym, wypierają się wszystkiego. Akt oskarżenia jest dla nich krzywdzącą rewelacją. Umarli milczą, nie można powołać ich na świadków. Ale są tacy, którzy przetrwali. Ten znaczek mówi wiele. To są byli więźniowie Oświęcimia. Dziennikarze zagraniczni słuchają. Niech ich świadectwo dotrze do Londynu, gdzie w tej samej chwili ministrowie Wielkiej Czwórki radzą nad przyszłością Niemiec. Niech słuchają głosu żywych i umarłych. Niech zapamiętają na zawsze prawdę o Oświęcimiu. Krew milionów ludzi musi zaważyć na szali wielkich rozstrzygnięć. Niemcy nie będą już nigdy upiorem Europy. Świat na to nie pozwoli. Katowicka Trybuna Robotnicza jest największym pismem codziennym w Polsce. Nasz operator odwiedził Trybunę z okazji przygotowania do druku jubileuszowego tysiącnego numeru gazety. Nastrój w drukarni i redakcji uroczysty i podniesiony zarazem. Numer jubileuszowy ukazuje się w nakładzie ponad pół miliona egzemplarzy. Matryca gotowa. Dziś redaktor naczelny osobiście robi korektę. Maszyny rotacyjne w ruchu. Gotowy naklad wychodzi spod prasy. A o świcie Górnik i Hutnik Śląski otrzymuje okazały jubileuszowy numer swojej gazety. Młodym jubilatom z trybuny składamy serdeczne życzenia dalszego rozwoju ich pisma. Znów tragiczny wypadek samochodowy na ulicach Warszawy. Kierowca jednego z rozbitych wozów poniósł ciężkie obrażenia. Kto ponosi winę za zderzenie?
Karetka sanitarna zabiera na pogotowie nie tylko rannego, ale i jego kolegę po fachu, który wyszedł z wypadku calo. Przyczyną większości katastrof samochodowych jest alkohol. Warszawa wypowiedziała bezwzględną walkę pijaństwu szoferów. Próba krwi wykaże niezbicie, czy kierowcy byli trzeźwi. Analizę przeprowadza Państwowy Zakład Higieny. Ranny szofer był trzeźwy. Za to proszę przyjrzeć się probówce, której zawartość zmieniła barwę na jaśniejszą. To oznacza, że drugi szofer był pijany. Ekspertyza zakończona. Winny poczeka na rozprawę w więzieniu mokotowskim. Wybrzeże jest nie tylko rajem rybaków, ale i wspaniałym terenem łowieckim. Najwięcej pola do popisu dostarcza myśliwym Zalew Wiślany, gdzie gnieżdżą się roje dzikiego ptactwa. Oto sprawozdanie z wyprawy na kaczki nadesłane przez naszego korespondenta. Sensacją naszego wybrzeża jest statek Cristallina, pływający pod flagą szwajcarską. Jak wynika z napisu na rufie, portem macierzystym Cristalliny jest Bazylea. Nie należy jednak z tego wnioskować, że Szwajcaria uzyskała dostęp do morza, a Bazylea zmieniła swoje położenie geograficzne. Po prostu statek szwajcarski kursuje między Gdańskiem a Gandawą, skąd przy pomocy rzecznej flotylli transportuje się węgiel do Bazylei. W Sopocie bawiły przejazdem modelki z węgierskich domów mód udające się na rewię do Sztokholmu. Na prośbę kroniki filmowej piękne panie z Budapesztu zgodziły się zaprezentować swoje toalety polskiej publiczności. Pokaz wypadł bardzo imponująco, tym bardziej, że wszystkie modelki liczą po sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu.
Następnego dnia piękne Węgierki opuściły Sopoty, udając się na pokładzie Batorego w dalszą drogę. Sytuacja polityczna we Francji uległa dalszemu zaostrzeniu. Ogromny strajk, który objął cztery miliony pracowników zrzeszonych w trzydziestu związkach zawodowych, sparaliżował życie kraju. Po raz pierwszy w historii Francji również profesorowie uniwersytetów poparli strajkujących kolejarzy, robotników, górników i urzędników. Taka jest odpowiedź demokracji francuskiej na reakcyjne zakusy rządu Schumana. W Paryżu zamarł wszelki ruch. Tłumy robotników manifestują pod transparentami z hasłem „Mniej chleba to śmierć”. Tymczasem Schuman odrzucił żądanie dwudziestopięcioprocentowej podwyżki płac, która przynajmniej w części wyrównałaby straty wynikłe z katastrofalnego spadku wartości franka. Do walki z robotnikami rzucono uzbrojone oddziały policji. Na ulicach Francji leje się krew robotnicza. trzydzieści tysięcy ludzi wzięło udział w manifestacyjnym pogrzebie młodego robotnika marsylskiego, który został zabity przez policję. Polska klasa robotnicza solidaryzuje się z ludem francuskim walczącym o wolność i chleb. Sprawa palestyńska stała się przedmiotem skomplikowanej gry imperializmu międzynarodowego. W Syrii rozpoczęły się wielkie manewry małej armii tego państewka, które nie wiadomo z czyjej zachęty grozi rozpoczęciem wojny, gdyby Organizacja Narodów Zjednoczonych wprowadziła w życie podział Palestyny. W skład armii syryjskiej wchodzą podobno wojska angielskie oraz oddziały generała Andersa. Stanowisko Syrii popierają inne kraje bloku arabskiego: Egipt, Transjordania, Saudia i Hedżaz. Odpowiedzialność za bezpieczeństwo i spokój na Bliskim Wschodzie spada na państwa, które pragnąc utrzymać swoje wpływy w tej strefie, dążą do wywołania konfliktu żydowsko-arabskiego.
Mieszkańcy Leningradu odzyskali słynny posąg Samsona. Rzeźba ta została zniszczona przez Niemców. Artyści radzieccy stworzyli wierną kopię dzieła sztuki, które stanie się ozdobą Peterhofu. Oto ostatnie zdjęcie wspaniałej fontanny przed nadejściem grudniowych mrozów. Wiedeńczyk Franciszek Reinprecht specjalizuje się w akrobacji motocyklowej. Przez dwadzieścia lat Reinprecht igrał sam z niebezpieczeństwem, aż w końcu podbił serce pewnej Wiedenki. Jak widzimy, dziś już jeżdżą we dwoje. Jest to jeszcze jeden dowód, że zakochana niewiasta zdolna jest do największych poświęceń, nawet do jazdy w beczce na motocyklu.